Start. Siema, z tej strony detektyw... <laughs>
<laughs>
Siema, z tej strony detektyw Nacho. Za dzisiaj sobie gramy w y, znaną polską grę Studzianki, pokój szkoleniowy.
Dobra. Co? Znana polska gra Studzianki?
E, tak.
No, ogółem to Białoruś jest w Polsce, więc to jest znana polska gra.
<laughs> No właśnie. E, ten dwa M dwa Light kontra sztuk cztery.
Zdecydowanie.
Sztuk cztery, bardzo zbalansowany
No. I straszne.
Sztuk cztery.
czołg. Ej, to sztuk cztery to był ten zupełnie zbalansowany, maksymalnie, najlepiej zbalansowany czołg w grze, tak?
Hmm.
Nie wiem, ale mam na... Nie wiem, ale mam na nim trzy sekundy przeładowania.
O, nie! To ten jeden niżej, jak się nazywa czwórka niemiecka? Tedek.
Hetzer.
To, a, to tak, no to to Hetzer to jest e, znany, zbalansowany czołg.
Heter. Właśnie ja sobie... Właśnie będę musiał sobie, sobie wybadać Hetzera z Free Expo i się tym bawić oraz T dwadzieścia osiem. Takie dwie małe bestie.
Um, no, dobra.
Ja tutaj mam takiego M dwa Lighta.
Na ile wojsk, ile dywizji ma Wenezuela? Chodźcie.
Dobra, ej, czekaj.
Dobra, to kto tu kogo raszuje?
Chodź, chodź, razem jedziemy tędy.
Na dwie armie lecimy.
M- możesz ty nas, możemy my ciebie. Po...
Dobra.
Jak jest rem remis, to porażka obu drużyn, więc obaj nie chcemy do remisu.
No.
Dobra, jak już Golda ładuję.
Jeszcze ja.
Co tam ładujesz?
Golda. Yy, pociski.
Murzyńskie ammo.
A ja nie mam niemieckiego ammo tutaj.
Murzyńskie ammo, murzyńskie. No trudno.
Tutaj mam tylko normalne ammo, tak
To, to, to pamiętaj, żeby go od tyłu strzelać, bo od jednej strony możesz nie przebić.
On naczos już skubany po... Ej, ej, naczos już skubany po ciebie.
O tak, skubany już po ciebie jedzie.
Już co?
Co, gałganku?
No. Dobra.
Skubany już po niego jedzie.
Co to jest?
Nie, to taki Janek Gałganek.
Streamer taki jeden.
Ale zajebiście taki ogień.
A, a jakie ty masz wyświecanie na tym sztugu?
Yy, nie wiem, coś koło trzystu metrów.
No dobra, nie wiem co to trzysta metrów, dobre czy słabe? <laughs>
Dobre.
Yy, promień tak około trzy kwadraty.
Dobre. To jest dobre.
To ja mam cztery kwadraty, co to jest?
To jest dobre wyświecenie.
Lepszy niż ja, czy gorszy?
Nie wiem.
Dobra, no to co? No to chyba tak zostaje. Zostaje to zrobić. Ale, ale...
Dobra.
O, tak myślałem.
O kurwa!
On już was, on was, on was już widzi.
Strzela.
On już zobaczy was.
Ty weź gdzieś inna... Ej, ty, ty weź pojedź o tu.
Ej, Kripu, a jaki ty masz D...
Ja tego będę.
Ej, jak, jak odpalę wota, to zobaczymy, czy lepszy D P M ja mam na Churchillu trzy, czy ty na Sztugu.
Dobra.
Bo ja na Churchillu mam poniżej dwóch sekund przeładowania.
To jest,
Dobra, ale teraz ziomale to...
to jest taki jankowo gałgankowy, gałgankowy czołg.
Ej.
Trzeba tutaj ten... Trzeba wziąć pod uwagę, że ja mam czystą załogę na sto procent tylko wyszkoloną.
Ej, śmiechu warte.
A, no to tak.
E, tymi y, poci- pociskami dwadzieścia milimetrów się budynki rozwala.
Mm.
Każdy przyciska mi się rozwala.
No tak, ale to, to jest akurat śmieszne.
No, a zaraz to dojedziesz, no to już jeszcze czterdzieści sekund ci zostało.
Tak, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra, jak coś, to ty jedź i go okrążaj.
Strzela! Strzela!
Jedź i go okrążaj.
Musi, musi się, musi jak Milan zacząć drzeć ryja.
Dobra.
A!
Szatan!
Szybko!
Szatan!
Szybko!
Strzela do...
<laughs> A, spierdzielamy, szybko, szybko, jedź, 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 jedź na niego. Z... A!
To ja robię za swoje.
Kur... Co z magazyn mi? Cheater ma mody na magazyn. O, <laughs> kurwa.
Raz. Szatan!
Ale nas rozkurwił.
No.
<laughs> Dobra. Śmiechu warty odcinek. Dobra, koniec odcinka, elo.